Hej, cześć, witajcie, jestem Lisek Biznesu i witam w kolejnym gry, odcinku z gry SuperCatBros. Szybkie przywitanie, bez zbędnego owijania w bawełnę i lecimy dalej. Szybko tutaj biegniemy, żeby się przedostać. To sobie na taki ciekawy parkour zrobiony jest. Tutaj, tutaj trzeba tak. Tu mnie nic nie trafi, a ja już nie mam złotego kota, więc będzie tutaj, tutaj będzie słabo. Fuck. Ja poczekam, aż sobie jeszcze raz się zapalą. Ja już chyba wiem, jak to mniej więcej wygląda. I dobrze, udało mi się to przejść. Ponieważ to jest jakby powtarzalne i tutaj jesteśmy przy bossie. Tak, jest boss. I nawet nie potrzebowaliśmy klucza do bossa. Wow, i widziałem, będziemy walczy, walczymy z gigantycznym lizardem. A tak dokładniej to przed nim uciekamy. No dobrze, szybko. Szybko, biegiem. Szybko uciekamy. Fuck. Uciekamy? Uciekniemy? Udało nam się, uciekliśmy przed lizardem. Na szczęście, znaczy, no, tym razem smok nie popełnił samobójstwa. I jesteśmy przy samym końcu. Ile chcesz ode mnie dzwoneczków, pando? siedemdziesiąt, o Jezu, ale będzie teraz robienia. trzynaście, muszę jeszcze dzwoneczków zdobyć. I niedługo zrobię maraton. Maraton krótki, który skończy nam całą grę i dojdziemy do samego super bossa, bossa gry, który prawdopodobnie będzie małpą. Tak, większe gry były małpy, więc prawdopodobnie z małpami będziemy się bić. Pamiętajcie zostawić suba, lajka i zadzwonić dzwoneczek. Trzymajcie się, no i cześć.